Lodówka i face. Jak? Co się dzieje na tym odcinku? Ale nie podoba mi się, że tu Gąkiewicza dojechało. Nie podoba mi się to, że nasz Centurion X tak szybko padł. I teraz musimy wziąć się za dobre wymiany. Dojadę do prawej, żeby od niego nie zebrać. I to jest zastosowanie, jak korzystać z tego turbo doładowania. Idealnie mogę się zobaczyć, jakie to jest fajne i pomocne, bo nic nie zebrałem. Siemanko widzowie, witajcie. Bitwę na żywo czołgiem czechosłowackim z rakietami, można powiedzieć. Czyli przypominam, możemy 4 razy w bitwie uruchomić takie super przyspieszenie. Zaprezentuję wam to oczywiście dzisiaj, ale na razie nie ma potrzeby, więc sobie zachowam. Poza tym możemy kupić tego TT-130M za 20 żetonów z przepustki bitewnej. Jakoś wcześniej nie zdarzyło mi się ograć tej maszyny, więc nadrabiam zaległości i jestem ciekaw, jak się będzie sprawować. Chociaż na pierwszy rzut oka, czysto po statystykach pojazdu, parametrach, on nie prezentuje się dobrze, ale zobaczmy, jak wyjdzie w praktyce. M103 może dojeżdżać od prawej strony, ten żółwik ma fajny kąt. Ja wceluję się w M103 i cyk, dostaję strzał za 528. Średnie uszkodzenie na poziomie 490. Ładujemy bodajże 12 sekund z tego co pamiętam. Tutaj mam no 11,40. Żółwik wbił mi się we włas, idealnie trafił. I muszę powiedzieć jedno, pancerz na wieży jest fajny, ale są włazy. Jest dokładnie to miejsce, gdzie jest taki reflektor, nie wiem jak to dokładnie opisać, który jest słabym punktem, natomiast ten cały pancerz, te wzmocnione płyty, to jest pancerz warstwowy, w to nie będą was wchodzić pociski hit kumulacyjne, co jest świetną informacją. No poza tym pod jarzmem można przebić tego T-103, dokładnie w tą taką płytę, ale tak to pancerz wieży prezentuje się całkiem nieźle. Minusem są rzecz jasna te włazy, które są dosyć spore. Przypatrzcie się, jak sprytnie gra ten żółwik i ja nie jestem w stanie go ruszyć, nie jestem w stanie go przebić. I mnie bardzo ładnie wypycha, to jest chyba całkiem dobry gracz, jakby nie patrzeć. Zastanawiam się, co będzie robić SMMV. Druga strona nie wygląda jakoś super dobrze, ta linia 0 jest przegrana. Ja teraz nie chcę być zaświecony, a bardziej chcę się skupić na tym, aby strzelić do M103, a bardziej chodziło mi o to, żeby wpuścić tego SMV, żeby on pomyślał, że ja tutaj już nie jestem wykryty, więc teoretycznie on może przejechać albo coś zrobić, ale w gruncie rzeczy to się nie udało. A już myślałem, że uda się skończyć M103, a jednak by się to udało, gdybym po prostu się wcelował. Za duży kąt zrobiłem i M103 mnie przebija od boku. Czy uda mi się przeładować? O to jest pytanie. Chyba uda mi się. Podjeżdża ten Włoch. Dolna płyta, dostał za 532, ale niestety ja też wrywałem. Nie wiem do końca gdzie. Jeden strzał w dolną płytę, to chyba był teraz ten strzał, a jeden strzał był od boku. Nie ma tego CC. Żółwik strzeli. Zobaczymy, czy ze złota jestem w stanie go gdzieś przebić. Tam świeciło się już na pomarańczowo, więc to taki pewny strzał nie będzie. Na złocie mamy 306 penetracji, a normalnym pocisku 244. Więc jak na dziewiąty tier czołgu ciężkiego, to jest taki wynik przeciętny, poniżej przeciętnej, jeżeli chodzi o penetrację. Natomiast parametry działa wypadają słabo. Prawie 3 sekundy czasu skupiania to jest tragiczny wynik. Przepraszam, 2,5 sekundy bardziej czasu skupiania. 0,30 38 rozrzutu na 100 metrów to jest naprawdę tragiczny wynik już. To znaczy, że rozmiar naszego celownika jest dosyć spory i do snajpienia ten T-130M jakoś super się nie nadaje. BZ bokiem. Nie trafiłem go, albo ktoś mnie uprzedził. Nie wiem do końca, gdzie mój pocisk poleciał. A bitwa jest wyrównana. Defender jest tam ustawiony. Artyleria teraz strzeliła do naszej artylerii. Nie widzę siebie za bardzo po tej drugiej stronie, bo myślę, że łatwo mogą mnie wykryć. Pytanie, czy tu będzie STRV, ale tu jest M103. Szukam włazu. No i trafiłem. Niby ta celność taka słaba, a na tym odcinku na razie trafiam. Większość strzałów, trzeba przyznać. Poza tym prędkość maksymalna 30 km na godzinę bazowo to jest trochę słaby wynik. Możemy nadrobić rzecz jasna tymi dopalaczami, ale na razie jeszcze nie miałem takiej okazji, aby z nich skorzystać. Nie chcę ich marnować, bo wiem, że w końcówce mogą się przydać. Okej, może teraz byłby... Oj, Defender. Nie, nie trafię go. Muszę uważać na żółwika, żeby od Defendera nie zebrać, on się tu wychyla. Ale już na chillu. Dobra, postaram się skontować jakoś na Defendera, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale nic z tego nie wyjdzie, bo on już się zdążył cofnąć i oddać strzał. No Defender przeładuje szybciej, delikatnie, no zobaczymy, czy uda mi się. O, został ogłuszony, więc w miarę na równi, ale nie, nie udało mi się trafić jego BWA. Pytanie, czy on będzie dalej chciał się wymieniać. Teraz tak na styk powinniśmy przeładować. Wow, trafiłem, 515, więc rewelacja. Nadal troszeczkę boję się cokolwiek robić, no bo tych punktów wytrzymałości jest mało. Jest szansa, że tu na przykład stoi STRV i to by mi się bardzo nie podobało, ale Defender się nie patrzy. I to jest moment, gdzie zastosujemy nasze doładowanie nitro i szybszy podjazd, napęd rakietowy, jakkolwiek to wygląda. No ale działa, tak? Defender się nie patrzy, no to tym bardziej szybko wychylam się, jest tyłem, bokiem, dostaję. Żółwik nic mi nie oddał. Rewelacja. No i teraz czas na przeładowanie tego. Defender się odwróci, żółwik się odwróci, ale żółwika z nami nie ma. Zostanie sam Defender. Dobrze byłoby tego strzału nie zebrać. Ok, Defender strzelił. MXM4 go dobił. No i pojawił się STRV. A ja zaświeciłem TL7. TL7 mnie strzelił raz, ja oddaję. Odpaliłem turbo, żeby jakoś uciec. To turbo jest bardzo fajnie w momencie, kiedy ktoś do was celuje, szybko odpalacie i on może nie nadążyć z celownikiem, możecie gdzieś szybko uciec, ale akurat w tym wypadku nie udało mi się tego zrobić. Do TL7 skutecznie mnie dobiło ze środka. Mogłem trochę się spodziewać tego zagrania, ale też bardzo odważnie z jego strony, że on tak się wychylił. Pierwsza bitwa otwierająca na tym czołgu to oznaka drugiej klasy. Trzecie miejsce 888 expa.
Raport szczegółowy jest następujący. Co do mojego wyposażenia, dosyłacz dorzuciłem, bo ten DPM jest słaby mimo wszystko. Nie mamy tu żadnego magazynka. Dorzuciłem turbosprężarkę, dlatego że ta mobilność bazowa 30 km pozostawia wiele do życzenia. No i jako trzeci moduł stabilizator, bo stabilizacja też jest słaba w tym pojeździe, chyba o tym nie mówiłem. Czyli tak naprawdę mamy dużo wad, a dosyć mało zalet. Chyba największa zaleta to jest pancerz wokół wieży, plus oczywiście te turbo przyspieszenia, których akurat za bardzo wcześniej nie skorzystałem. A tu załoga z mojej VZ-y, jakoś nic specjalnie nie kombinowałem, ale chyba nie popełniłem faila z ostatniego odcinka z AMX-a i bardziej przyjrzałem się tym perkom i ze spokojem nadają się do bitew losowych. A modyfikacji polowych nie mam, to w sumie odpalę sobie szybko rezerwy i lecimy kolejną bitwę. Początek bitwy i od razu stosujemy nasze dopalacze rakietowe, tak aby jak najszybciej przejechać sobie pod górkę, żeby nie zebrać żadnego strzału, ale też dzięki temu myślę, że będę w stanie oddać jakiś strzał za darmo w czołg średni, może nawet lekki wjeżdżający. Tu jest Lynx, ale nie o to mi rzecz jasna chodzi. Teraz pytanie, na razie poczekam, Blesk mi pokaże. Dobra, jedzie Buras, to jednak przyspieszę. To jest bardzo fajne w wypadku podjazdu pod górkę, żeby tak przyspieszyć nasz czołg. Jak widzicie, prędkość cofania jest bardzo słaba, jeżeli z tego korzystacie. I tu jedzie sobie Elcek i taki Elcek dostanie za 533. Aż tak szybko nie musiałem być, to ostatnie paliwo rakietowe nie było potrzebne do zużycia, no ale nie wiedziałem, co dokładnie robi przeciwnik. Tu wychyla się Gąkiewicz i dostaje 488. Fajne te średnie uszkodzenia, bo na razie dwa strzały i 1000 uszkodzeń na liczniku. Burask pokazuje się i Burask wbija się w dolną płytę. Idealnie trafił. Trochę słabo, że nie udało się tego odbić, no bo jeszcze w międzyczasie zebrałem od artylerii i te dwa darmowe strzały to tak naprawdę już <laughs> darmowymi strzałami nie są. Ta 30 wychyliła się na pewniaka, od razu trafiła w dolną płytę i ja już jestem na jeden strzał, moi drodzy. Więc nie wiem do końca, co <laughs> powinienem robić. Chciałem zagrać ostrożnie, a to jak spektakularnie zostałem obity do jednego strzału, to jest jakieś nieporozumienie. Dobra, TNH, celuje pierwsze kółko, nie weszło, ale weszło chociaż za 515. Bardzo obawiam się tego, że oni po prostu będą zjeżdżać z tej górki albo gdzieś wychylać się, dlatego że my też pchamy tą drugą stroną i to będzie jawny sygnał dla górki przeciwnika, aby zjeżdżać, żeby wyciągać nas. No i to są moje obawy. Zobaczcie, Buras zjechał, Gąkiewicza się wcelował, odbił się, wow, ja trafiłem. Więc trochę tego pancerza w końcu zadziałało, ale nadal ja dalej uciekać nie mogę. <laughs> Nie wiem, jak ten Tigres, naprawdę chciałem się tylko wychylić, zaświecić. Zobaczmy, przeanalizujmy, gdzie on mnie dokładnie trafił. Trochę przyznam się, że tam za długo się wychyliłem, ale ciekawi mnie bardzo jego strzał.
Co udało się trafić? Zobaczcie, on mnie przebił w jarzmo działa. On mnie przebił w jarzmo działa. Dokładnie w to miejsce. Nie było widać mojego pierwszego kółka, dolnej płyty ani nic, ale on przez dosłownie trawę, nie wiem, ziemię, trafił mnie coś takiego. Ciekawi mnie perspektywa na przykład strzału T30, jaki miała wielki celownik, Buraski, że też tak ładnie to weszło. No ale trudno, już nie narzekam, gramy kolejną bitwę. Jesteśmy na cichym brzegu. Ja tu myślę, że jedyna sensowna pozycja to C1, D1, ale musimy przeanalizować, kto tam może pojechać. Po drugiej stronie na pewno IS-7. S-setki czy będą się tam pchać? Raczej wątpię. Skorzystam z jednego doładowania tak, żeby tam szybciej dojechać, może nawet z tych dwóch doładowań. Jedna setka już jest wykryta. Mamy dosyć dużo czołgów, więc tak szybko nie powinniśmy zginąć czy przegrać. Ewentualnie gdzieś tu będzie snajpić T57 Heavy, E75. Jest już KPZ wychylony. E50M podjechało, no to będzie mocny met 10 tieru, ale tu z tyłu dojeżdża T541. Ja nic nie zbiorę, nie widzę zagrożeń. Też chyba, jeżeli byłbym tam szybciej, nie wydaje mi się, aby tak łatwo zadałbym te uszkodzenia, więc już na spokojnie dojadę, zachowując pozostałe turbodoładowania. E50M będzie przesadzać, on jest tutaj osamotniony na flance, strzelił. Dolna płyta albo boczek i tak jest, 482 i od razu cofka. Ale nie podoba mi się, że tu Gąkiewicza dojechało. Nie podoba mi się to, że nasz Centurion X tak szybko padł. I teraz musimy wziąć się za dobre wymiany. Gąkiewicza strzeliło. Ja celowałem po włazie, trafiłem. Gąkiewicza to jest bardzo potężny czołg z przeogromnymi uszkodzeniami na minutę w przeciwieństwie do nas, więc dobrze byłoby go sfokusować. T50M też sobie na coraz więcej pozwala. Spróbuję wychylić, bo jestem przeładowany. Mimo wszystko to jest niszczyciel czołgów, on tu powinien mieć problemy, ale zobaczcie, że wbił się... W co on się wbił? We właz. Myślę, że przez cały odcinek będę dostawać te moje włazy, bo dosyć rzucają się w oczy. No i kogo my tu mamy? My mamy tutaj, moi drodzy, Esetunię, która myślałem, że nie zagra tej flanki, a jednak wszystko jest jak najbardziej możliwe. Czy to będzie dobre zagranie dla Esetki? Czas pokaże, ale na pewno jest niebezpieczna i szkoda, że mamy E75, T57 tak daleko, bo to trochę jest dla nas niekorzystne. E57 się wychyla, dobra, ja zdążę. I jeszcze z gąską, jeżeli jest ta możliwość. Strzelam w tej bitwie z Golda, bo ja tu wierzę, że każdy strzał jest dosłownie na wagę złota i potrzebujemy tego przede wszystkim, żeby kończyć te lufy. No ale Hori, zobaczcie, przesadza. My potrzebujemy pomocy ze strony naszego T57, E50M. To jest esetka, która nadal ma dużo. Z prawej strony Selma. To jest moment, żeby palić tak zwane wrotki. Strzał w ruch.
Wow, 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 wow. No powiem wam, że aż takiego przebiegu spraw się nie spodziewałem. Jest to Hori. Nie gadajcie, że to Hori mi <laughs> Sami sobie skończcie. Nie będę kontynuować. Hori dostało, ale chyba ja i tak ginę. Wow, wow, wow. Dobra, odpalam doładowanie, chowam się od Hori. Może jakiś taran Futura, może jednak nie, ale Hori jednak mi... No sami wiecie co? <laughs> Szkoda, że akurat to oni mieli dominację na tym środku. Nie miałem za bardzo drogi ucieczki. Wielkiego wstydu chyba też nie było. No a to są wyniki końcowe. Trzecie miejsce w tabeli. Finalnie porażka. Chyba nie ma co tu specjalnie omawiać. Tylko zagrajmy kolejną bitwę. Linia Mannerheima. Losowanie z dziesiątkami, ale są dwie artylerie. I to będzie problem. Wow, E75 już mi wpakowało pestkę. Mogłem pojechać dookoła. Głupio, że to zebrałem. Wiem, że zaraz Arta może do mnie strzelić, ale chciałbym coś oddać w E75. No i w sumie to ja nic nie oddam, bo on będzie skontowany, schowany i też z tą penetracją nie jestem w stanie go przebić. I tak się zastanawiam, co ja robię na tej flance. Pancera 7 mógłbym fajnie wyciągnąć, tylko musiałby strzelić face. Jeżeli face strzeli, to ja skorzystam z doładowania, podjeżdżam i wyciągam Pancera 7. Ale w sumie Pancer 7 już za dużo tych punktów wytrzymałości nie ma. Więc dla mnie idealny moment to jest taki, w którym face strzeli. I wtedy ja wjeżdżam cały na biało, niebiesko, czerwono. Dobra, face strzelił. Odpalamy nitro i wjeżdżamy. Nie będę strzelać już tego face'a w locie. Dojadę do prawej, żeby od niego nie zebrać. I to jest zastosowanie, jak korzystać z tego turbo doładowania. Idealnie mogliście zobaczyć, jakie to jest fajne i pomocne, bo nic nie zebrałem. Każdym innym czołgiem zebrałbym strzał, moim zdaniem. Nieważne, czy to byłby met, czołg ciężki, to i tak wyrwałbym ten strzał. Dobra, teraz tylko dobić pancera, super. Nie ma go. No i to można powiedzieć, że były darmowe 1000 uszkodzeń. Gdybym miał więcej HP, też mógłbym go fajnie wyciągnąć. Artyleria tam strzeliła za 70, Panzer 7 za 50. Jest fajnie, tylko nie jest fajnie z drugiej strony, bo artyleria może do mnie strzelić. W sumie my moglibyśmy na przykład tego Phase'a wjechać i go rozwalić, no ale może nie z tym KPZ-em, który praktycznie się rozbił. Ja szukam tego przestrzału. Phase też jakoś super tu nie ogarnia i prawie się podtapiał, ale okej, on strzelił. No dobra, ja spróbuję strzelić do niego. Uważam na 7-5. Okej. Lodówka i face. Jak? Co się dzieje na tym odcinku? Jak lodówka mogła mnie tu strzelić? Ona sobie stała gdzieś Tu dała mi strzał, nie wiem. Z wielką chęcią to przeanalizowałem. To jest jakaś masakra. Powiem wam, że czuję się, jakbym nagrywał jakiś czeski film. To ile sytuacji dzieje się w tej bitwie, ile ja dziwnych strzałów przyjmuję, to jest dla mnie naprawdę niewyobrażalne. Dlatego nie mam absolutnie żadnych nastawień co do tej bitwy. Po prostu chcę oddać kilka strzałów i dobrze się bawić. Nie będę kombinować, pojadę na sterowiec, bezpieczna pozycja, kwadrat F0 i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Podjechał Grom, jest tam z tyłu Bizonte. Grom wychyla się, ale nie zdążyłem oddać tego strzału. Nie byłem w pełni wcelowany i niestety to nie siadło. A i tu też mało brakowało, by strzelić do tego Groma. Leopard PTA, on gdzieś sobie stoi prawdopodobnie tutaj. M103, czy Grom będzie się gdzieś wychylać? M103 kombinuje, ja delikatnie się cofnę. Widzimy, że BZ, Defender, Standard B, czołgi są wykryte. Ten Grom chyba za wszelką cenę chce zagrać na bliski dystans, żeby oddać dużo uszkodzeń jednym strzałem, ale kompletnie mu to nie wychodzi, jak zresztą widzicie. Już chciałem powiedzieć, że ale wyjdzie mu ten strzał na mnie, ale Leopard PTA był szybszy i go pięknie dobił. Często trójka się nam tu wychyli. Brakuje depresji działa, aby normalnie tu to rozegrać. Wiemy, że Leopard PTA był bardziej do lewej i pytanie, co z Waffentragerem, znaczy WT-kiem w Panzer 4. T-103, to jest nie wiadomo. Bizonte jest tutaj, Nergal tu. Spróbuję w tego Nergala szybko pacnąć. O, mogę dobić Bizonte. Nie polosowało jakoś spektakularnie, ale nadal jest dobrze. 486, nie będę narzekać, ale widziałem taką możliwość, że Bizonte mogłoby zginąć na jeden strzał już w tym momencie. Bizonte będzie się wychylać, ja załaduję pociski odłamkowe. Czy Bizonte będzie coś próbować? To jest pytanie. Bo raz strzeliło nieskutecznie. Ja mam te hajki załadowane, Nergal próbuje. Bizonte dalej. No ale piękny hajek wykończył Bizonte. Artyleria strzeliła mnie za 0. No to też chyba niespotykane. Nergal już się cofa, odwraca wieżę. On będzie strzelany przez Buraskę, on będzie strzelany przez KPZ. Ja chyba wceluję się mimo wszystko w Nergala. Pomogę. <laughs> Jak to nie weszło? To jest niepojęte. Byle żeby nie zabrać od WTK, a chciałbym bardzo pomóc z tym Nergalem. Może go podpalę? O nie, ja myślałem, że tam są jakieś zbiorniki, coś, a ja się od tego odbiłem. Dobra, celuję po prostu w tył wieży. Nie wiem, gdzieś tu było jakieś miejsce, którego się mogłem odbić. To musi mi wejść. Dobrze, weszło.
Weszło też od artylerii we mnie. No ale dobra, jakoś to przeboleję. 1000 uszkodzeń jest, flanka wyczyszczona, 5 do 3. Ten wutek może być jak najbardziej na wprost. Leopard PTA przebił się. I gdzie on się przebił? On się przebił w to miejsce, w ten taki wizjerek, reflektor, nie wiem do końca jak to opisać. Arta znowu mnie strzeliła. Ja tu myślę, strzelam na ślepo WTK i chyba to weszło, ale kolejna arta do mnie strzeliła. Coś te arty nie chcą odpuścić, ale myślę, że WTK jest już na jeden strzał. Dobra, spróbuję strzelić jeszcze raz. Okej, nie wiem, czy to weszło, szczerze. Zobaczymy po bitwie na pewno. Leopard PTA chyba jednak nie oberwał. On jest celowany. Dobra, odbiłem coś, więc święto lasu. Standard B, czy coś mi tu pokaże? Znowu ta artyleria. T-103 jest tam. A WTK sobie tam uciekł, to ja chyba jednak nic nie trafiałem. Te pociski przelatywały. A błędnie wydawało mi się, że ja trafiam. Dobra, wceluję się w standarda WTK. Ale nie ma Skody, nie ma Pattona. Dzieje się niedobrze, bardzo niedobrze. Mój kolejny problem, jaki widzę, to jest to, że Leopard PTA na upartego może odbijać tą całą moją flankę i ja nie jestem w stanie tego wykryć, nie jestem w stanie nic z tym zrobić. Oddam jakiś strzał na ślepo, nie trafiłem. Znaczy dobra, przepraszam, jestem w stanie to wykryć. Jestem w stanie coś z tym zrobić, tylko nie będę wtedy wcelowany w środek. Dobra, zobaczymy, czy gdzieś tu nam Leopard PTA nie podjeżdża na flance. No i ja chyba muszę tak dokładnie stać, aby widzieć ten podjazd, w razie czego uciec. No ale teraz nasz Leopard PTA wjeżdża do środka. Ja nie wiem, czy on nie zobaczy czegoś. Spróbuję znowu na ślepo. Znowu to nie weszło. A ja jestem wykryty. No i teraz mam zagwozdkę skąd. Może to być wykrycie ze środka. Może to jakoś Leopard po timingu mnie zaświecił. No Leopard jest na dwa strzały. Też na jeden strzał jakby Arta plus ja pewnie możemy skończyć tego Leoparda. Nawet jak on tu jedzie, jeżeli go wystarczająco wcześnie zaświecę, to może jestem w stanie to utrzymać, ale w ogóle ta bitwa cała mi ucieka, no dosłownie. Nic tutaj nie zrobiłem. Jest Leopard, no i czy nasza Arta mi pomoże? To jest pytanie. Ja oczywiście spróbuję bardziej na wieżę się wychylić. No i nie trafiłem. On nie przebił. Chociaż tyle. <laughs> Ale nadal myślę, że ten czołg mi się, moi drodzy, jakoś specjalnie nie podoba. Dobra, będę podjeżdżać, bo został sam Leopard PTA. I gdzie on tutaj mi uciekł? Czy on dokładnie tam będzie, gdzie Buras klikał? Mi się wydaje, że on mógł do lewej strony uciec. Właśnie tą wodą. Oj. Przejechał nam po artylerię.
Jedzie ten Leopard. Uwaga, uwaga. No i nie trafiłem. Zresztą chyba nic nowego. Nie wiem, moi drodzy, ale ja nie wyobrażam sobie wydać 20 żetonów na ten czołg w momencie, kiedy możemy za 12 żetonów dostać takiego Fejza, Szarfutura. Bardziej już mi siedzi ten amerykański TS-60, gdzie pozytywnie się zaskoczyłem. A tutaj pierwsze wrażenia, no słabizna. Słabizna na kółkach, czeski film i tyle. Dziękuję. Do widzenia.